Mamy dzisiaj wszyscy w Polsce bardzo ponure nastroje związane z konfliktem, który wybuchł pomiędzy prezydentem Trumpem a prezydentem Zełenskim. I wszyscy obawiamy się o losy geopolityczne naszego kontynentu. Wszyscy jesteśmy murem za premierem Tuskiem i ministrem Sikorskim, którzy ogarniają cały ten zmieniający się tektoniczny układ geopolityczny. Ale dzisiaj na klubie będziemy rozmawiać o sprawie ważnej, może nie najważniejszej, ale ważnej dla bardzo wielu naszych wyborców, mianowicie kwestii rozliczenia i PiSu i funkcjonowania prokuratury. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że w parlamencie nie będzie, tak mi się wydaje, zgody na to, abyśmy rozmawiali o rozdzieleniu prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości przed zmianami, które nastąpią w prokuraturze. Prokuratura musi być rozliczona. To, co się działo do czasu PiSu, musi mieć swój efekt końcowy w postaci wniosku o skierowaniu, skierowania wniosków o rzeczników dyscyplinarnych, spraw karnych. Temu wszystkiemu przeciwdziała teraz Izba Nadzwyczajna, która w znaczący sposób ogranicza możliwość działania wobec ministra sprawiedliwości. W związku z tym oczekujemy na ustawę w tej sprawie, ale żeby była ustawa, musimy wybrać prezydenta, dlatego pierwsze zadanie, które sobie stawiają posłowie również w kontekście rozliczeń, to jest wygranie wyborów prezydenckich, wygranie Rafała Trzaskowskiego na urząd prezydenta R P. To jest najważniejsze z nas, dla nas wszystkich zadanie i temu podporządkujemy wszystko w najbliższych stu dniach, musimy wygrać te wybory. Natomiast rozliczenie PiS, rozliczenie tych wszystkich łajdactw, które się działy, tego draństwa, tej kradzieży, która miała miejsce, musi być pełne, całkowite i bezlitosne. Państwo musi okazać swoją siłę, państwo musi okazać swoją moc i państwo musi przeprowadzić to rozliczenie do końca. O tym będziemy dzisiaj rozmawiać z panem ministrem Bodnarem. Jestem przekonany, że o następnych krokach i prokuratury, i ministra Bodnara usłyszymy wkrótce. Dziękuję bardzo.